Dzięki sześć. To był kabaret Korki.
No, to wiecie już Państwo, co to za pojazd? Pewnie każdy z Was miał takie cacko.
I pewnie ka- każdy maluch ma swoją historię. A co by tu Państwu jeszcze pokazać?
Hmm, ja mam pomysł. Przenieśmy się na moment do czasów szkolnych.
Przypomniemy Państwu lekcję języka polskiego.
Jakiż to chłopiec, piękny i młody, jaka to obok dziewica. Brzegami sinej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Czy pamiętasz, skąd pochodzi ten cytat?
Nasi absolwenci na pewno wiedzą. Oczywiście jest to wszystkim dobrze znany fragment ballady Adama Mickiewicza pod tytułem Świtezianka. A szkolny kabaret przedstawi Państwu współczesną wersję tego utworu. Zapraszam.
Ta dziewczyna jest inna, ma niebieskie oczy, różową sukienkę, kocham tylko ją. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat.
Cóż to za chłopiec, piękny i młody. Kim jest obok ta dziewczyna? Stoi od rana, modnie ubrana i patrzy w stronę ślicznego pana. Stoją przed disco, wymieniają spojrzenia. To chyba jest miłość od pierwszego wejrzenia. Każdej nocy, o tej samej porze, pod tym to murem stoją na dworze. Młody jest uczniem w tutejszej szkole. Kim jest dziewczyna? Ja nie wiem.
Ja też nie.
Skąd przyszła, gdzie wróci? Jej sportowa B M W-ica niejednemu w głowie zawróci. Ta prędkość, ten świst.
Och, panieneczko, skąd przyjechałaś? Chyba z daleka, bo się zmachałaś.
Och, chłopcze, choćbyś sobie połamał nogi, <laughs> i tak nie poznasz do mojego domu drogi.
O piękna nieznajoma, zawładnęłaś mym sercem. Jak odrzucisz mą miłość, zadźgam się widelcem.
Ja ciebie też kocham, mój chłopcze milusi. Jestem twoja. Ale niech cię zdrada nie kusi, bo zła klątwa nad tobą zawiśnie. I czar naszej miłości pryśnie.
Mówiąc to, dziewka wsiadła na brykę i popędziła w miejsce ukryte. Młodzieniec sam został, już tęskni za młodą. Co zrobi, co pocznie, ja nie wiem.
A ja wiem, wejdę do dyskoteki i wygodnie odpocznę.
Gdy nad nami niebo płacze, mokną twoje złote włosy. Piękny list spotkanie nasze, jak listonosz gdzieś unosi. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy. Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje. Bo ja kocham oczy twoje do szaleństwa, do wieczora.
Siedzi stęskniony i myśli. Ma cichą nadzieję, że luba się dzisiaj przyśni. Lecz nagle...
Ta dziewczyna jest inna, ma niebieskie oczy, różową sukienkę, kocham tylko ją. Jaki piękny świat.
O cóż to za piękność w mą stronę kroczy, cała odziana w ten strój uroczy.
Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, co wolisz? Czy gwiazd tysiące? Czy oczy niebieskie marzące? Czy jasne słońce na niebie? Czy ciche słowa? Mogę się przyciąć do ciebie?
Nie wiem, nie mogę. Ślubowałem mojej dziewczynie, że zdrady się nie dopuszczę.
Oszaleję, gdy odejdziesz, albo się powieszę.
Tylko najpierw ciut poczekam, co mi los przyniesie. Zwiędnę, skonam lub zwariuję, gdy zapomnisz o mnie. Albo na złość tobie nic sobie nie zrobię.
Nie kuś mnie, nie kuś, nie dopuszczę się zdrady.
Po co żałujesz miłej zabawy? Będziesz się bawił jak rybka w stawie. Chodź do mnie, do mnie.
Ulega młodzieniec, klęczy przed lubą.
O piękna pani, mą duszą zawładnęłaś i moje serce w darze przyjęłaś.
Mam cię, kochany, zdradą wypchany, podstępem podparty i nic nie warty.
Jak widać, dziewczyna głupiutka nie była. Chciała mieć wiernego chłopca, to też wytrzymałość jego sprawdziła. Zdradził ją, więc smak kary musi zaznać. Co dziewka wymyśli, strach będzie poznać.
Podrywaczu przeklęty, złamałeś obietnicę.
Jeszcze jeden raz spotkać ciebie, jeszcze jeden raz płonąć w niebie, niech stanie czas, nim świt, jak ptaki spłoszył nas. Jeszcze jeden raz plaża pusta, jeszcze jeden raz niech zapłoną usta, jak tamten dzień i noc, co nam zabrała sen.
W podziękowaniu polonistom oraz nauczycielom, którzy przygotowują nas do matury, dedykujemy fraszkę napisaną przez ucznia naszej szkoły. O polonistce. Kiedy idzie po szkole małymi kroczkami, posługuje się tylko polskimi słowami. Choć jest bardzo miła, za brak znajomości lektury chyba by się obraziła. I tłumaczy nam zawzięcie, że egzamin z tego będzie. Ale na szczęście w naszej szkole uczniowie lektury czytają i żadnego pro- problemu z polonistką nie mają.
Teraz chwila oddechu dla prowadzących.
Artyści za chwilę zaśpiewają dla Państwa nieofi- nieoficjalny hymn szkoły Na Maja pięknie jest.
Melodia jest znana, więc zapraszamy do wspólnego śpiewania.
Czasami pytasz mnie, jak tu na Maja jest. Chcesz, żebym odpowiedział. Gdzie indziej tyle zła, a tutaj pięknie tak. Wpadnij i będziesz wiedział. Odpowiem ci, że ja do końca nie wiem sam, choć szkół widziałem wiele. I uwierz proszę mi, że dobrze tutaj żyć. Tyle mogę odpowiedzieć. Na Maja pięknie jest po prostu i ty dobrze o tym wiesz. Na Maja pięknie jest po prostu i ty dobrze o tym wiesz. Wierzę w to, że przyjdziesz sam. Wierzę w to, że spotkasz mnie. Mówię ci, nie będziesz sam, bo na Maja pięknie jest. Na Maja pięknie jest po prostu i ty dobrze o tym wiesz. Na Maja pięknie jest po prostu i ty dobrze o tym wiesz. Na Maja pięknie jest po prostu i ty dobrze o tym wiesz. Na Maja pięknie jest po prostu i ty dobrze o tym wiesz.
Dziewięćdziesiąt lat minęło, jak jeden dzień i nigdy już nie wróci, rób co chcesz. Niestety to już był ostatni występ w części artystycznej, bo nasz występ jest jak
kariera Adama Małysza. Kiedyś musi się skończyć. A oto artyści, którzy dziś dla Państwa wystąpili.
Zapraszamy wszystkich na scenę.
Proszę Państwa, nic się w tej szkole nie zmieniło od dziewięćdziesięciu lat. Cały czas ci sami młodzi ludzie. Fantastyczni artyści, fantastyczni sportowcy.
Wystąpili dla Państwa szkolny zespół Remedium!
Najmłodsi absolwenci naszej szkoły, kabaret Korki! W składzie Mateusz Zaczek, Damian Banasik i oczywiście Konrad Chrząstowski.
I oczywiście dwaj świetni prowadzący ze szkolnego kabaretu No Niby Nic, Dawid Sobol
i Piotr Polikowski oraz
Dorota Kucy!
Dziękujemy Państwu za przybycie i obejrzenie części artystycznej do końca. Mamy jednak nadzieję, że nikt nie opuścił sali w trakcie programu.
Także co złego to nie my. Jak wyszedł, to nikt żałuje, a zapomnieliśmy dodać, że wystąpiła też dla Państwa, a raczej zatańczyła zespół taneczny Plejada ze Starachowic.
Kłaniamy się nisko.
Dziękujemy i zapraszamy teraz wszystkich do naszej szkoły na odsłonięcie pamiątkowej tablicy i zwiedzanie budynku.
Powiedziała pięknych słów, pięknych słów na temat dziadka, no a dla nas wielkiego człowieka, który wniósł dla Starachowic, dla tego terenu takie piękne, historyczne rozwiązania przemysłowe. Ja sobie może pozwolę y, zacytować pewne fragmenty mojego wystąpienia, także proszę wybaczyć, że będę, będę po prostu korzystał z notatek, ale, ale już pamięć, jak wiecie Państwo, zawodzi. Szanowni pedagodzy, kochani absolwenci, uczniowie, drodzy Państwo. Szkoły zawodowe w Starachowicach, kiedyś technikum mechaniczne, technikum budujemy samochody, wcześniej gimnazjum przemysłowe i liceum, spełniały w naszym mieście doniosłą rolę oświatową i wychowawczą. Dysponując należycie przygotowaną kadrą, sprzętem technicznym i stale doskonaląc metody pracy z młodzieżą, uzyskiwały wyniki na miarę oczekiwań i stale rosnących potrzeb.
Szanowni Państwo, zostałem poproszony, żeby podzielić się tutaj refleksjami swoimi. Więc chciałem krótko powiedzieć, że z tą szkołą związany jestem ja jako osobą. Kończył tą szkołę mój ojciec i kończył tą szkołę mój syn. Także prawie, prawie no, nasza rodzina uczestniczyła w całej historii. Również chciałem powiedzieć, że policzyłem, pięćdziesiąt procent pracowników Odlewni Polskich też są absolwentami tej szkoły. Chciałbym serdecznie podziękować nauczycielom i wychowawcom za e, szkolenie zawodowe, za wychowanie i chciałbym podziękować za piękne przesłanie. To przesłanie wiąże się z odsłonięciem tej tablicy. Jest to prawda, że y, trzeba dbać o tę gospodarkę, bo tak jak będzie wyglądała gospodarka, tak nas będą postrzegać, takie będziemy mieli znaczenie. Dziękuję pani doktor, bo pani doktor to rozwinęła w sposób znakomity. Także życzę wszystkiego najlepszego szkole, pani dyrektor, wszystkim nauczycielom i uczniom.
Dziękujemy bardzo. A teraz bardzo proszę panią Julitę Pasinewiczyryś i pana Józefa Kowalskiego o odsłonięcie tablicy.
Drodzy Państwo, widzę, że niektórym zostały przyzwyczajenia z wielkiej przerwy. Bardzo prosimy o ciszę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, poświęcamy tę tablicę ku czci patrona szkoły Eugeniusza Kwiatkowskiego z okazji dziewięćdziesięciolecia szkolnictwa zawodowego w Starachowicach. Niech logika życia naszego patrona będzie nam przykładem. Chcemy też przypomnieć zasługi wszystkich ludzi, którzy w obliczu szkoły stanowili, o obliczu szkoły stanowili oraz jej teraźniejszość i przyszłość.